Otóż teraz pokażę, jak zalogować się na konto X Y Z. Wpisujemy pojaw, pojaw launcher. Instalujemy. Ja już mam zainstalowanego, więc klikamy otwórz. Później klikamy na górze, yy, gdzie macie dodaj konto czy coś w tym stylu. Klikacie do, dodaj konto, local account. Wpisujecie nazwę jego. Ja wpiszę X Y Z jeden H sześć jeden H sześć K, to tak ma. Yy, tutaj klikacie w ten ołówek, tutaj. I wybieracie sobie wersję na przykład, nie wiem, o, tutaj, na, na tej chyba jest Reborn, ja to nie, nie wiem. Klikacie zapisz i na przykład i klikacie graj. I to już jakby, to już wszystko. To wszystko. Nic więcej jest niepotrzebne, nic więcej niepotrzebne jest jakby. Po prostu to wam, po prostu to się wam musi za, załadować. I ostrzegam, że mogą być lagi, mocne nawet. Ale to już ten, lagi mogą być, ale to może na mocnych telefonach nie będzie takich lagów. Ja już tu na chwilę zastopowałem, żebyście nie musieli tak długo patrzeć, oglądać, ale ogólnie będę się starał coraz częściej te filmiki wrzucać. Nie wiem, czy wszystkie będą z głosem, yy, większość pewnie nie, ale będę się tak bardzo starał, żeby codziennie, żebyście codziennie mieli co oglądać. I ten mój serwer Anarchię, tak, zainfekowano, ale wiem już, jak zniszczyć ten wirus, więc wszystko będzie ok. Git, wszystko będzie, nie? Ja akurat wchodzę na jeden dziewiętnaście dwa, bo nie chce mi się instalować kolejnego, kolejnej wersji, której i tak nie będę używał w ogóle. Bo tak naprawdę, no, ja jeden dwadzieścia jeden mi się będzie pewnie zacinać i tak dalej. I to tylko na telefon działa Pojaw Launcher. To tylko na telefon. Ogólnie ja bym filmiki na, na laptopie nagrywał, ale to działa tylko na telefon niestety. Więc no... Jak widzicie, już mam napis Mojang Studios i to nie jest fake. Wy po prostu będziecie, wy po prostu będziecie mogli być na koncie X, Y, Z, na, ale żeby dołączyć na Reborn S M P trzeba znać hasło, bo to jest coś takiego, że uznałem, że ja mam jakieś serwery na laptopie, na swoim koncie, a dołączam Pojaw Launcherze i te serwery, i te serwery się nie zapisują. A jak dołączę na innym Pojaw Launcherze, na, in-, na innym urządzeniu, to te serwery tam też nie będą zapisane, czyli jesteście bezpieczni. Dopiero gdy ktoś zna ogólnie, o, i tu jest mój serwer, tu, ale jest wyłączony. I dopiero gdy ktoś zna adres Reborn, ja tu na przykład wpiszę byle jaki, nie? I tu musicie na, na, na górze na keyboard, żeby to zadziałało.
Yy, widzicie? No. I wpiszecie, i wpisujecie, jaki tam adres chcecie, na przykład n jeden m c kropka p l i możecie sobie tu kliknąć done. Tu mówię wam, że już wam mówię, że będzie to się ciężko grało do niektórych, bo to jest takie cięższe. Ale widzicie, ja już tutaj sobie dołączam. Jeszcze raz muszę chyba? Nie. Yy, to jakby musicie. Tak akurat nie działa, ale obiecuję, że to nie jest fake. Tak jakby na skiny nie zważajcie, bo tu skiny jakby nie działają, nie? Ale to ogólnie no wszystko. No to yy, do zobaczenia. No.